A naszym gościem jest Halina Bartkowicz-Błażejewska, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Rawie Mazowieckiej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Projekt Coś Dobrego to taki projekt, który zakłada szereg form wsparcia dla mieszkańców powiatu rawskiego. Projekt jest kontynuowany. I właśnie o tą kontynuację w pierwszej kolejności chciałam zapytać. To, że po raz kolejny powiat rawski z partnerami wystąpił o środki na realizację tego projektu, świadczy o tym, że te usługi społeczne są na terenie powiatu rawskiego potrzebne?
Tak, oczywiście, że są potrzebne i to bardzo. Może tylko na wstępie powiem, że to jest już trzeci projekt. Tak jak pani powiedziała, kontynuacja, ale to jest każdy projekt oddzielnie trzeba było składać wniosek na kolejny projekt. I teraz, jak pani redaktor zauważyła, jest kontynuacja, czyli jest to już trzeci projekt i ten projekt nazwaliśmy Coś Dobrego dwa, również w partnerstwie. Liderem jest powiat, natomiast partnerami, jeżeli pani pozwoli, to wymienię. Jest miasto Rawa Mazowiecka, gmina Rawa Mazowiecka, gmina Regnów, gmina Sadkowice, gmina i miasto Biała Rawska oraz Fundacja Obudźmy Nadzieję.
Czyli wszystkie samorządy powiatu rawskiego włączyły się w realizację tego projektu plus fundacja. Czyli z tego programu, z tych usług, które są oferowane, można, mogą korzystać wszyscy mieszkańcy.
Jak najbardziej i ten projekt jest skierowany głównie do, dla osób niesamodzielnych, osób z niepełnosprawnością. I celem tego projektu jest zwiększenie dostępności do równego i szybkiego dostępu do dobrej jakości usług społecznych przez utworzenie i utrzymanie na terenie naszego powiatu od pierwszego grudnia dwudziestego trzeciego roku do trzydziestego kwietnia dwudziestego siódmego roku usług społecznych dla stu pięćdziesięciu osób.
Te sto pięćdziesiąt osób, z czego może korzystać? Bo wiem, że działa chociażby wypożyczalnia sprzętu medycznego, rehabilitacyjnego. To chyba jest coś takiego, co mieszkańcy zawsze szukają, kiedy, kiedy pojawia się w rodzinie choroba, kiedy ten sprzęt dodatkowy jest potrzebny.
Tak, oczywiście. I tutaj wypożyczalnią sprzętu rehabilitacyjnego zajmuje się powiat, czyli Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. I to zadanie jest przez nas realizowane. Tak jak już wcześniej mówiłam, od dwa tysiące siedemnastego roku jest, te działania są prowadzone. I tutaj może powiem tak, że jeżeli chodzi o powiat, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, to tutaj oprócz wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego e, mamy również usługi asystenta dla osoby wymagającej wsparcia. Natomiast partnerzy, to może, może jeszcze powiem, czym zajmują się poszczególni partnerzy. Jeżeli chodzi o gminę Sadkowice, czyli Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Sadkowicach, tutaj prowadzi Klub Seniora i usługi opiekuńcze, w tym specjalistyczne. Gmina Regnów, oczywiście tym zajmuje się Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, usługi opiekuńcze. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Białej Rawskiej, usługi opiekuńcze, w tym usługi specjalistyczne i usługi sąsiedzkie.
Fundacja Obudźmy Nadzieję prowadzi dom dziennego pobytu w Przewodowicach i Rawie Mazowieckiej, czyli dwa domy dziennego pobytu prowadzi. I Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Rawie, usługi opiekuńcze i usługi sąsiedzkie. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Rawie, Klub Seniora prowadzi. No i tak jak wcześniej wspomniałam, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, usługi asystenta dla osób wymagających wsparcia wraz z wypożyczalnią sprzętu rehabilitacyjnego.
Kto z tego programu może korzystać z, i z usług opiekuńczych, i z tych usług asystenckich, i z wypożyczalni sprzętu rehabilitacyjnego?
Wszystkie osoby mogą się zgłaszać do nas. Głównie są to osoby, tak jak mówiłam wcześniej, wymagające, wymagające wsparcia, a także osoby z niepełnosprawnością. Jeżeli chodzi o wypożyczalnię sprzętu rehabilitacyjnego, tutaj na pewno nie potrzeba dokumentu, że jest się osobą niepełnosprawną, czyli posiada się orzeczenie o stopniu niepełnosprawności. Wystarczy mieć takie zaświadczenie od lekarza i może to wystawić lekarz pierwszego kontaktu, takie zaświadczenie, że pacjent taki i taki zamieszkały tu i tu, oczywiście musi być mieszkańcem naszego powiatu, potrzebuje na przykład łóżka rehabilitacyjnego czy wózka inwalidzkiego. I to, I to nam wystarczy. Wtedy wypełniane są dokumenty, my podpisujemy umowę i taki sprzęt jest wypożyczany na okres pół roku z możliwością dwukrotnego przedłużenia o kolejne pół roku i następne pół roku, czyli łącznie na półtora roku. Myślę, że to jest taki dość długi czas. Zdarza się tak, że osoby na przykład najczęściej korzystające z łóżek rehabilitacyjnych no potrzebują dłużej tego łóżka, prawda? Więc te półtora roku to jest czas na to, żeby ewentualnie złożyć u nas wniosek, bo też zajmujemy się dofinansowaniem do takiego sprzętu i można, jeżeli, jeżeli rodzina wie, że taki sprzęt będzie potrzebny dłużej, można starać się o dofinansowanie w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
Ten sprzęt jest na stanie, czy pracuje w terenie i trzeba chwilkę poczekać, jeśli ktoś potrzebuje go wypożyczyć?
Powiem tak, cały czas jest wy, wy, wypożyczany. Często jest tak, że mamy listę rezerwowych. Największym zainteresowaniem tutaj cieszy się wypożyczalnia łóżek rehabilitacyjnych. Tutaj jest największe zainteresowanie. No i chciałam powiedzieć, że w tym roku jeszcze dokupimy tych łóżek i może powiemy, że dysponujemy na tę chwilę. Mamy trzydzieści pięć łóżek rehabilitacyjnych, trzydzieści sześć, przepraszam, i mamy jeszcze jedno łóżko bariatryczne. Posiadamy schodołazy, mamy jeden schodołaz gąsienicowy, schodołaz kroczący, mamy podnośniki kąpielowe, mamy koncentratory tlenu, które bardzo dobrze się sprawdziły w czasie pandemii, rowery rehabilitacyjne pionowe, wózki inwalidzkie, nawet posiadamy dwa wózki inwalidzkie o napędzie elektrycznym. Nie każdy jest w stanie kupić sobie taki sprzęt. Ewentualnie jest czas oczekiwania na dofinansowanie, więc u nas bezpłatnie wszyscy mogą skorzystać z tego sprzętu, jeżeli jest oczywiście na stanie, jeśli nie, to taka osoba oczekuje, tak? I w momencie, kiedy sprzęt zostaje zwrócony do P C P R-u, my kolejnej osobie wypożyczamy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
A naszym gościem była Halina Bartkowicz-Błażejewska, dyrektor Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Rawie Mazowieckiej.